Tu jeden z bohaterów e, tego wyścigu. Co tam gmerasz?
Zęby myję.
O, no dobrze, dobrze jest mieć. Już się uśmiechał na tym przełaju dzisiaj. <laughs> Trzeba zęby umyć. No, tutaj proszę. Mandżur, jak zwykle ta sama karuzela. Co tydzień. Tysiąc torebek, torebusiów i wszystko potrzebne. O, to potrzebne. To dzisiaj będzie na pewno potrzebne. Ponieważ minus cztery na starcie ma być i śnieg padający. Wstawaj.
trzy, dwa, jeden, start.
Go. No i dobra. Zapakowany burzowóz. Co tam gmerasz? Coś nie, dobra. dwadzieścia trzy minuty do celu. Jedziemy. No, nocowaliśmy dzisiaj w Chełmnie, mieście. Chełmno co to było? Miasto czego?
Miasto zakochanych.
Miasto zakochanych, chciałem powiedzieć miłości, nie, zakochanych jednak. Ale ładna mieścinka, dużo zakrętów, takich kamieniczek secesyjnych. Ładnie. No i biało trochę się zrobiło. Ładnie?
Bardzo ładnie. W końcu przełajowa pogoda.
Widać, że jesteś zachwycony jest.
No, oczywiście, jak zawsze.
Andrzeju, to mówiłeś, że to przejdzie bokiem.
Przejdzie, przejdzie, dojedziemy, nie będzie śniegu, mówię.
Aha.
To musi zamknąć oczy.
Tych rzeźko jest.
To chodź.
A nawierzchnia taka przymrożona. Lecimy na rundę. No i na trasie słychać koncert śpiewany hamulców. Przeszkody. No i opony raczej błotne dzisiaj.
Jeszcze się nie wpięłam!
Jeszcze się biegniesz od początku?
Jeszcze się nie wpięłam!
Leć.
W waszym jest setka?
No była zapisana opłaconych z osiemdziesiąt.
Ty słuchaj, a jak przyjedzie taka setka, kilka rund, a później o jedenastej pięćdziesiąt jeden ja startuję, to chyba już nie będzie po czym jechać, nie?
No. Są dwa wyjścia, albo będzie zaorane, albo będzie jeszcze gorzej.
<laughs> Albo będzie zaślizgane. No, dokładnie. Więc dzisiaj warunki na owocowym przełaju są bardzo owocne. Yy, tak, tyle śniegu. Lecimy na start. Strast, co to jest start? Zaraz startują mastersi. dziewiąta trzydzieści. Ciao. Start był w dziwnym miejscu. Patrzcie, jaka prędkość. Dawaj, Feluś, dawaj, dawaj! Trenerze, ciśnij!
Kolejna grupa. Lusiu, dawaj, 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 ciśnij w górę, dawaj! Pięknie, trener, kręcisz!
Ogień!
Dawajcie! Uhu.
Przejechać Felo łapkowo!
Ale poszli!
Jeden zbieg.
Ale poszli! <laughs> No.
Pojechali, ale kurde, tu się prawie w siatce Po to jest siatka.
No. No słuchajcie, takich emocji to... O, i kolejna grupa! Uhu! Pojechali! Poszli, pojechali.
Wiesz, najgorzej jak ktoś koło ciebie jedzie, nie?
Tak, tak, i możesz mu podhaczyć. Dobra, ciuchy trzeba ich szukać burzowe.
To w nich wrzucili.
Dzień dobry, są jakieś ciuchy do wzięcia?
Baszta, baszta. Burza, gdzie jest burza? Burza czy nie ma burzy?
Nie, to nie burza chyba. Do... O, hopaj, Feluś, dawaj!
Dawaj Felo, dojdziesz go!
Dawaj, trener, dawaj, hopaj! O, o, Feluś. Dawaj, trener, super!
Dawaj burza, ogień!
Hop, hop, hop! Dawaj, burza, burza! O, warunki są niesprzyjające. Co po niektórzy postanowili zejść z trasy, ale jadą, brawo! Poszli pięknie!
Dawaj Felo, dawaj, dojdziesz go!
Hopaj, hopaj!
Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Gmina Jeżywo, wsparcie dzięki przychylności wójta pana Macieja Rakowicza, Gołaś Bike, sklep rowerowy Michała Gołasia Starusia, Skoda H D M, Granatowski, również Milo P M, samoobsługowa myjnia samochodowa w Laskowicach,
Śniegu jest coraz więcej. Pierwsi zawodnicy po pierwszym okrążeniu. Czekamy sobie teraz na Felusia, jedzie! Dobrze, Feluś, dawaj, dawaj, hopaj!
Dawaj Feluś, dawaj, ogień!
Starostwo Powiatowe w Świeciu, Bart Sulno i Biała Koszula, Jan Chudziński, Cyklosport Bike, sklep rowerowy Serwis, stacja paliw Arka, Bogdan Nieć ze Świecia, Hegmar, hurtownia budowlana z Laskowic, Prosiaczek,
Zobaczymy, jak oni tutaj w te zakręty wchodzą. Wchodzą, ale <laughs> z krzakami. Jest trener, jedzie. Dawaj, dawaj, trener,
Dawaj burza, dawaj,
spółka z o
super, hop, hop!
przechodź go!
Krąplewice, również Medasar Grudziądz, profesjonalna obsługa i zapewnienie poczucia bezpieczeństwa w trakcie zawodów, za to bardzo dziękujemy. Szczególne również podziękowania dla sąsiadów i mieszkańców gminy, którzy wspierają organizację obozu.
I jadą, i jadą, i dalej jadą. Hopaj!
Również dzisiaj tutaj pomagamy jej i będziemy chcieli jak najwięcej zebrać środków finansowych właśnie dla Marysi.
Tomek tak jest zawzięty, że mnie, nasyp, mnie nie poznał. <laughs>
Dokładnie tak, jeden procent.
Hopaj, dobrze, dobrze panowie, super!
Dawaj trener! Hopaj Andrzej, hopaj!
Dawaj, dawaj Andrzejek, hopaj! I teraz przechodzimy tutaj na tą część zbiegowo-zjazdową, śliską bodajże, bo tak jak widzimy, zbiegają, zjeżdżają.
A tu trzeba... Hop, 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 hop!
Na bociany trzeba biegać. Biegli? Zjazd! I dalej! Chłopaki, szacun, brawo, brawo!
Ogień, ogień!
O, łańcuch. Telepie, wszystko, panie.
Trzeba non stop kręcić.
Tak, tak.
Nie mogę tego...
Nie, nie, ogień, goń go, nie daj mu się!
Biegnie! Dobra, biegnie! Dzisiaj chłopaki tatują na tej uroczej...
Ogień!
Uhu, jedziecie! Dzisiaj chłopaki mają tutaj przednią zabawę, widziałam uśmiech trenera, naprawdę. <laughs> On się... Zawsze te miny są takie poważne, takie skupione, a dzisiaj naprawdę zabawa na tak pięknej trasie i tak pięknym i znanym wyścigu.
Właśnie.
Gdzie oni są? Dawaj trener, dawaj, dawaj! Burza!
trzy M cztery.
Uhu!
Na ostatnią rundę wjechała kategoria M dwa, ale dzwonek jeszcze będzie dla zawodników z kategorii M jeden.
Idą, idą, jadą, idą, ślizgają się. Dwie rundy jeszcze do końca. Uhu! Pojechali. Brawo, Feluś! Koniec! Feluś, brawo!
Ja pierdolę, jaka ślizgawica, ty.
<laughs> Jak było?
Zobacz na moje opony.
Ładnie!
Kur...
Eee, podobało ci się generalnie? A gdzie jest trener? Ty, bo on był za tobą i co tam było?
No nie wiem właśnie.
Eee, wyrżnąłeś się kilka razy, nie?
Kurwa.
Kurde, Feluś!
Kilka?
Do kamery mówisz!
No i to chłop po chłopsku.
<laughs> No.
Z dwadzieścia razy, nie.
No, masakra, co?
Ja pierniczę.
No, grubo było widać.
Nic nie ma.
Burza! Co się stało?
Kapeć z tyłu.
O, o!
A zobacz, tak dobrze, nie?
Dobrze, pięknie szedłeś! Ale...
No i tam szliśmy czwarte miejsce chyba gdzieś, nie?
No, tak, tak, czwarte na czwartym, tak.
Trzecie, trzecie, czwarte.
Tak, tak, z Krzemciem przerwowe, trzecie, czwarte.
O, ja jeszcze nie czuję.
Nic mi nie mów, ja się boję.
Nie, dobrze, dobrze. Ciepło jest.
<laughs>
Fajnie jest, ciepło jest, naprawdę. No. Czyli czekaj. Wystartowali amatorzy. Na rowerach M T B też mogą jechać. Ja przekażę mojemu zawodnikowi rower na zmianę. O jest. Trasa jest epicka, wyścig jest epicki, wszystko jest epickie. Ładnie to wygląda. A i czołówka pojechała.
To również kolejny element, który wprowadził Jarek Dąbrowski ze swoją ekipą na owocowy przełaj. Tam numer pięćset dzisiaj na czele, czterysta.
Pierwszy raz jesteśmy na owocowym przełaju.
No Fantastycznymi akcesoria tutaj nam działają. Bartosz Kurkowski, Krystian Kurk, Paweł Kurczek to trójka.
Słyszeliśmy o tym, że tu jest naprawdę na wypasie, jeśli chodzi o jedzenie.
Już bardzo po trzecim okrążeniu.
Są dania wegetariańskie, leczo, ciasto.
Natomiast jeszcze jedna bardzo ważna informacja od firmy właśnie Timing.
Jesteś pod wódeczkę.
Mianowicie bardzo prosimy ci, którzy skończyli swoje zmagania, by pamiętali o tym, że informacją do zapłaty sto złotych za nieoddany chip.
Elegancko.
Lepiej tego uniknąć, oddajemy je po oddaniu chip po wyścigu.
Są też grubsze tematy. Bajda chleba ze smalcem.
Bębenki, garnki.
Plecami kawa, herbata, smakołyki serwowane od naszych sponsorów.
Dawaj, Szymon, do końca!
Dawaj, Szymon!
Robisz to!
Dawaj!
Teraz będzie na cztery.
Kim jest Szymon?
No to powiem tak. E... Jarek coś mi o tym wspominał właśnie.
To takie szykany, na nich się naprawdę <laughs> nie jedzie.
Coś mi o tym wspominał, także myślę, że tutaj spokojnie powinien wystartować
To tak wygląda z boku, że niekoniecznie,
Nie, nie, nie.
E, także
ale jak się siedziało na rowerze Feluś, co tutaj?
Tak.
znaleźć oglądy zawsze krok do przodu,
Jakby były trochę bliżej, to mnie biegał wszystkie, no.
O, wiesz, wiesz, że mi taka myśl przeszła, żeby je biegać w ogóle?
z każdym rokiem coś ciekawego
Trochę bliżej były, bo ja tak chciałem, ale to wiesz.
Hop, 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 hop. Dawaj, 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 dawaj. Raz, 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 raz. Dawaj. No tutaj nie ma dobrej linii nigdzie, tak naprawdę.
Tomku, dziękuję Ci bardzo. Trzej faworyci w Twoim okręgu dzisiaj startują.
Ani szeroko, ani wąsko, nigdzie nie jedzie.
A
Dawaj, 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 brawo, brawo, dawaj, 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 hop, hop, hop.
dziękuję. Że uzupełnienie jednokrotnie.
O, ten wyglądał szybko.
Dziękuję bardzo Tomkowi Owsianowi.
Ten tak.
Kuba, jedziemy, a my sprawdzimy za chwilę wyniki. Co się dzieje w amatorach?
Dawaj, dawaj, chłopaku, dawaj!
Dawaj, Szczepan, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj. To nie chce jechać rower, nie? No właśnie. Burzowóz, dawaj!
Dawaj, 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 no dawaj, dawaj!
Ale cię przeszedł, nie daj mu! Dawaj, Krzemciu!
Szymon, Szymon!
Dawaj, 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 pod łokieć!
Dawaj, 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 ogień, ogień!
Tak, dawaj, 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 oj, oj, oj!
Ogień, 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 ogień!
Teraz, teraz go przejdź! Ekstra! Tak!
I tutaj wąskim, wąskim i teraz bączek, bączek, bączek!
I bokiem, bokiem, Krzemciu! I kręć lewą nogą, kręć lewą nogą, tak, jeszcze! Hop, hop, hop!
Idzie, idzie, ogień!
Idziesz, maszyno! Bo kibicowanie jest zawsze najlepsze, jak się kibicuje swoim, co nie? Tak. No. Dawaj! Ile rund pojechałeś?
Cztery chyba albo pięć, ale bardziej cztery.
Cztery, pięć było, nie, pięć, pięć było dla wszystkich, a chyba dostałeś minus jeden, nie?
Cztery, no.
Masakra.
Ty, ale dużo bokiem dzisiaj, co?
Ale i tak jest cud, bo tylko jeden szlif.
A, widzisz. A jak na starcie było?
No starcie jak to na starcie, ogień, nie?
<laughs>
Posypało się na starcie, na szczęście drugi rząd startowy, także poszło w miarę. Bo z tyłu...
A gleba była z pierwszego rzędu, czy nie? Nie było.
Nie, ale z tyłu była masakra, nie?
Było tylko słychać ten taki
No.
Czy dzisiaj numerem jeden będzie Bartosz
grzechot.
Jeszcze u was było tak, można było się gdzieś skleić, a teraz wszystkie zjazdy, sam lód jest, nic więcej, nie?
Kurkowski w kategorii amator? Przekonamy się już niedługo.
Lód, nie? Lodowisko, no.
Ja nogę zarzucałem i hamowałem kopytem, bo inaczej nie dało rady.
O. Do auta.
Tu jest wiadomość dla...
A gdzie masz ciuchy?
Na dole.
I już powolutku
Oho.
Yy, dla tych, co lubią tarcze.
spływają do nas kolejne wyniki, które przedstawi nasz komentator.
Tarcze nie mają żadnego znaczenia na śniegu.
Haha, nie mają, nie? Ty, zobacz. Błoto się zrobiło. Straży Pożarnej. Od naszej ochrony pani wszyscy. Jak to jest, że były, jest nas cztery osoby, a mamy trzy różne starty w tym przełaju? Nie mogliśmy razem się karnąć? Nie mogliśmy.
Chociaż wolałbym jechać na początku.
Nie?
Mniej lodu, mniej lodu było.
Lepiej jest, no w ogóle tam mniej lodu, ale wiesz, najlepsze jest to, że rano sobie, znaczy pierwszy sobie startujesz, potem sobie kibicujesz, nie?
No. To jest, to jest fajne.
A tak? O, o, tu jest życie przełajowe się toczy. Skarpa, jedna, druga, koszulka, suszymy, wietrzymy.
Suszymy, wietrzymy.
Tego mandżuru jest wszędzie pełno. Potem jest, wracasz do domu i masz trzy nie swoje skarpety, dwie nie swoje gacie.
A jest ogłoszenie parafialne. Są spodnie Kalasa w trenera wozie i nie wiadomo czyje.
Nie wiadomo czyje, no już próbuję je oddać miesiąc czasu.
Kawa, potupać troszeczkę, pokibicować i wspaniale spędzicie tę szóstą edycję Owocowego Przełaju w Laskowicach.
Ale my już mamy pierwszego, a więc znakomita dyspozycja zawodnika sportowca Piła i oczywiście melduje się jako pierwszy dzisiaj tutaj Wojtek Cierpicki, już na mecie sportowiec Piła.
Przebić się to naprawdę ciężko. Frekwencja jest spora tutaj, na tym wyścigu. Krzemciu, nie deptaj po malinach.
Jeszcze troszkę i to wolę piły bałwana dzisiaj.
Nie będzie malin w tym roku. Nie, w przyszłym, przepraszam.
No i mamy tutaj juniorów młodszych.
Wołają go on.
O, poszedł faworyt. Wygra?
Jest duża szansa. Dobry technicznie, także będę mu kibicował.
Jest szansa, nie? I prawdopodobieństwo, tak. A tutaj generalnie dziewięćdziesiąt osiem procent techniki, dwa procent <laughs> wydolności dzisiaj. Ile razy leżałeś?
Ja dzisiaj nie razu, ale to chyba źle, dlatego byłem ostatni. <laughs>
<laughs> Idź odbierz klucze.
Milena jest? Dobrze. Zdabrocka Aleksandra jest.
Co? Nie, no śmieję się, że nie
I, i twoje panie są wszystkie też, tak? Dobra, czyli możesz spokojnie.
Amator?
Amator to, to my nie mamy listy.
Co chcesz?
E, nie wiem, bo już mamy, my już jedziemy.
Tak wiem, no to dobrze, masz wszystko?
Nie wiem, właśnie pół spodnie trzeba ściągnąć.
Ściągaj. Hop, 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 hop! No, grupa dobre sześćdziesiąt osób. Pierwszy zakręt, gleby. Tak jest. Można było się spodziewać.
Dawaj, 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 Karol! Okej, okej, Karol! Hop, hop, hop!
Dawaj, Olek, hop, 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 hop!
Dawaj, dawaj, Oskar, dawaj! Chodź, chodź!
Dajesz, Adam, dajesz, przechodzisz, przechodzisz tutaj. Korby, korby.
Hop, hop, hop!
Dawaj, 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 dobrze, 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 hop, hop, hop! Przechodź! Aha, tak.
Tutaj.
No.
Ostrożnie. I rura. Rura, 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 rozpędź.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Hop, hop,
Kręć, Mila, kręć, masz przyczepny rower, przyczepny, dawaj, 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 hop, hop. Kręć, kręć.
I tak masz to przejeżdżać. Jedziesz, hop.
Dwie minuty na trasie, rozjechało się już wszystko. U juniorów.
Oskar nie miał. Brawo Milena, brawo!
Szeroko, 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 tu, tu, tu! Szeroko mówię, za wąsko, nie tak!
Rozkręć mocno!
Hop, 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 jedź, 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 jedź!
Tak jest, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I kręć Milu już, kręć od razu, tak. I rozkręcaj, rozkręcaj. Zabiegaj!
Teraz już są łyżwy, nie?
Aha. Tu trzeba, nie? Jeszcze tamtędy, tamtędy, tamtędy.
Albo tam. Dobrze, dobrze. Prawa, prawa.
Tu, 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 tu. I tak, i kręcisz, kręć, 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 kręć.
Bardzo ładnie, dobra.
Chyba że tu przetniemy, ty. Pójdziemy tam. Bo ona tam przelatuje.
Czekaj, jeszcze tylko ten zakręt zobaczymy.
Do boksu
Nie, no tam pójdziemy i tam.
No i a są tylko...
Ładnie, ładnie, Milenka, ładnie, tak, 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 pięknie, pięknie, ogień, ogień, ogień.
Tak, tak, bardzo ładnie, ekstra, ekstra. I przechodź, przechodź, przechodź. I puść tutaj to, puść. O! Masz przyczepność, idziesz, op, op, op! To dawaj, dawaj, to spokojnie, to jest jeszcze dużo do zrobienia, naprawdę. Tylko płynnie i na rower, hop, hop, hop.
Nikogo nie było, tylko ty byłeś on.
Ale jeszcze wrócę. Bardzo dobrze.
No się pobija.
Słuchaj, zdjęcie mam jak gmina stoję w Bytowie na pudle. Było to dawno, dawno temu.
No patrz.
To pedały czy gleba?
Łańcuch znowu zakłada. To jest to, żeby do końca nie zawsze walczyć, pomimo to, że czasem sprzęt <clears throat> robi na złość.
Tak
Już kolejny raz spadł łańcuch, ale walczymy do końca. Bardzo ładnie.
I gaz jest, gaz, gaz, gaz!
Pierwszy junior pojechał. Tu pani ogarnia, ważna funkcja. No co? Trzeba. To już zawodnik dublowany, trzecia runda.
Ale, prze, ale przewagę ma pierwszy junior.
Siema, witam wszystkich.
Siema. Zobacz, przewaga juniora, no tam jest pierwszy.
Co ma? A to, to jest pierwszy?
Tak. A drugi chyba tam ten Kacper Mizur.
Ty, a to powiem ci niespodzianka, nie? Kto to jest?
Aha.
Nie wiem, to, to z naszych rejonów jest.
O, opa, opa.
Ładnie, ładnie.
Dawaj, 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 dawaj. Szukaj, śniegu szukaj. Dawaj, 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 dawaj. No i mamy trzeciego zawodnika. I czwarty.
O, tak właśnie trzeba.
Tu dobry tor. Bardzo dobry.
Dobrze.
Dawaj, do końca Milu walcz, do końca. Hop, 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 hop.
Ma Martin doszedł. To to jest ta, ta, ta taka blondynka na...
Brawo!
Pierniczony.
I ładnie.
W takich warunkach szacun.
No. Nie, kapeć. Tak? Ale i tak to nie przeszkodziło w niczym.
Brawo, hop, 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 hop.
Brawo, brawo, hop, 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 hop. No, tu zacięta walka o drugie miejsce wśród kobiet. Tu pojechała druga, a tu blisko trzecia. Dawaj, dawaj, to jeszcze do zrobienia, do końca, do końca. Dawaj, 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 hop, hop, hop. Kręć teraz, kręć, kręć, kręć!
Super, super, dawaj jedzie. Szeroko, szeroko tutaj.
Wyszła kategoria junior młodszy.
Dawaj, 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 dawaj.
Kacper, tu szeroko! Szeroko tutaj! Szeroko!
O.
Szeroko mówiłem, a nie wąsko.
Ale się podpalił, zobacz.
Dawaj, Minelka, kręć, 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 kręć!
Hop, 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 hop.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj.
Nie dożyna!
Tutaj, Mila! Tędy, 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 tak. O, widzisz, patrz, tu trzyma wszystko, patrz. I o, elegancko, prawie. Kręć, kręć!
Ogień, ogień, ogień na rampę mocno!
Kiedy wjeżdżali na Ostatnio w
Młodzik jak jechały, to Opowiadaj.
Nie, generalnie fajnie. No ale co? Nie było jak powalczyć. Łańcuch dwa razy spadł. W tych rękawiczkach. A walczyłoby się. Dzięki chłopaki za kibicowanie. Chodź tutaj, Feluś. Tak było fajnie. Bardzo fajna trasa ślizga. Fajnie można było potrenować technikę. No, bawiłam się przednio. Ale ten niestety zrobił mi psikusa.
Poprawimy następnym razem.
Tak jest. Dziękuję za uwagę. A gdzie trener?
Wiesz co, yy, powiem ci tak. Realnie, naprawdę realnie drugie miejsce. Yy, wiesz co, no co, lawinowo problem za problemem poszedł.
Za tą klifową, za tą klifową mówiła, nie?
Przypominam, że również w tym bloku
Tak, tak. Za kim?
Za tą z klifu.
dekoracyjnym dekoracja amator kobiet i Masters kobiet.
One były blisko, tak, albo za nią, albo z nią, bo ona, ta,
Z Asią bym wygrała.
Jeśli chodzi o amatorki, wygrała Elżbieta Wydrowska, druga
ta, ta z tą trzecią były bardzo blisko, wiesz? Jeszcze raz to spadnie ten worek. Elegancko.
Trenerze, z czym jest problem?
Jest problem, nie ma sprawy.
Wyciągamy, wkładamy, znowu wyciągamy.
Za co chyba nie lubisz? Na powrocie uzupełnienie
Kalorii.
kalorii i jedziemy.
Nawodnienie.
Nawodnienie, tutaj jakieś utensylia leżą. Czekamy na resztę składu. Przestało trochę padać, chociaż to tyle dobrego. No zapomniałem w ogóle zrobić filmu z tego odcinka białego, taki byłem zestresowany, że tak jedziemy, wiesz.
No. Było strasznie momentami, ale trener dał radę.
Siadać.
I zamyka.